Modlitwa ma moc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. O potężna i łaskawa święta Rito. Ty, która jesteś znana jako patronka spraw beznadziejnych i orędowniczka w sprawach najtrudniejszych, przychodzę do Ciebie z pokornym sercem i gorącą prośbą. Ty, która swoją nieskończoną miłością i niezachwianą wiarą zdołałaś pokonać wszelkie trudności życiowe, zlituj się nad moją udręką i wysłuchaj mojej modlitwy. Święta Rito, Ty, która żyłaś w czasach pełnych burz i niepewności, gdzie miłość i poświęcenie były jedynymi drogowskazami na krętych ścieżkach życia, pragnę naśladować Twoją niezachwianą wiarę i niegasnącą nadzieję. Ty, która byłaś żoną, matką i zakonnicą, doświadczając różnych ról, zawsze pozostawałaś wierna Bogu. Proszę, wstaw się za mną u Pana, aby i mnie obdarzył łaską siły i wytrwałości. Ty, święta Rito, która pokochałaś Boga ponad wszystko i złożyłaś swoje życie w Jego ręce, pomóż mi w mojej potrzebie. W moim sercu panuje niepokój, a dusza moja pragnie Twojego orędownictwa. Błagam Cię o cud, którego tak bardzo potrzebuję. Wpatrzona w Twoje życiowe dokonania, pragnę, byś wstawiła się za mną w niebie, gdzie Pan obdarzył Cię łaską szczególnego pośrednictwa. Wiem, że dla Boga, który jest wszechmocny, nie ma rzeczy niemożliwych. Niech Twoje modlitwy przełamią bariery i zburzą mury, które zdają się nie do pokonania. Święta Rito, wstaw się za mną i spraw, by moje troski zostały rozwiane, a serce moje zaznało upragnionego pokoju. Wierzę, że Twoje wstawiennictwo u tronu łaski jest nieocenione i że zdołasz uprosić u Boga to, co wydaje się niemożliwe. O święta Rito, Ty, która w swoim życiu doświadczyłaś cierpienia i bólu, lecz nigdy nie zwątpiłaś w Bożą miłość, spraw, by moje serce napełniło się wiarą i nadzieją. Niech Twój przykład będzie dla mnie inspiracją do wytrwałości w trudnych chwilach i pokładania ufności w Boże miłosierdzie.
Pragnę, by moja modlitwa do Ciebie była jak most, który łączy moje pragnienia z Bożą wolą. Niech Twoje wstawiennictwo będzie światłem na mojej drodze, oświecającym mroki zwątpienia i dodającym mi odwagi do stawiania czoła przeciwnościom. Święta Rito, Ty, która jesteś wzorem świętości i oddania, przyjmij moją modlitwę i zanieś ją przed oblicze Wszechmogącego. Ufam, że Twoje orędownictwo przyniesie mi upragniony cud, a moje serce zostanie napełnione pokojem i radością. W Twoje ręce składam swoje troski, wierząc, że za Twoim wstawiennictwem Bóg obdarzy mnie łaską, o którą z taką nadzieją proszę. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zasubskrybuj proszę oraz podziel się tą modlitwą z innymi. Nie zapomnij dać łapki w górę. Serdeczne Bóg zapłać.